Dzień dobry Państwu w niedzielę, dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiejszą niedzielę mieliśmy spędzić w ogrodzie. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzieciaków na razie nie ma. Są dziadków. Pewnie będą tu dopiero po obiedzie. Dzieciaki już wróciły i teraz sprawdzają, ile kroków będzie od wiaty do, do bramy. No tak. Władek, co ty robisz?
Dobra, balon. Idę
Mhm.
Gdzie padasz? Gdzie Matylda? Tam. O, no.